Nie damy się, o nie damy się, twardo stań, zajmij grań i się nie daj.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami perfidna potyczka. Mechaniczny krupier standard. Gnomy z Majsterkowa i testują prototyp kartobota Optymotrona. Karta dobrana w pierwszej turze będzie mieć koszt 1, jeśli taką posiadasz. W drugiej turze koszt 2 i tak dalej. Ok, jak widać, trzeba stworzyć talię, tak więc za kilka chwil wracam. Jestem już z powrotem, talię mam złożoną, jaką widać, możemy zaczynać.
Uther kontra Illidan! Dosyć tego!
Zaprowadzę tu porządek.
Ok, takie mamy oto karty. No w sumie zostawię sobie. Przywitamy się.
Masz coś na swoją obronę?
No chyba nie chcę odpowiedzieć, trudno.
Zło jest blisko.
O, teraz.
Zasługujesz na podziękowanie.
Dobra, użyjemy sobie tej karty. Co by tu wziąć? Sekretów tu nie mamy.
Muszę się śpieszyć.
To się przyda.
Gotowe.
Zobaczymy, co on teraz zrobi. Moneta? Tak myślałem.
Dobra robota.
To jakiś Demon Hunter, ale może Big? Najprawdopodobniej. Dobra, użyjemy sobie tak.
Dziękuję ci.
I tyle.
Gotowe.
Abyśmy wygrali tą potyczkę, bo nie będę po 20 razy powtarzał.
Jesteśmy głodni zemsty.
Dobra robota.
Tyle? Okej. Wszystko po jeden.
Nie jesteście gotowi.
Zasługujesz na podziękowanie.
Dobra, to zrobimy.
Potknięcie?
Nie, żadne potknięcie. I myk w face'a. O! Pajęczy czołg tutaj? Ciekawe. Dobra. No to tak.
Tutaj nie wolno wchodzić.
Gotowe.
A my czekamy tak do 8, 9 tury. Tylko że nam kart nie przybywa tych, co trzeba. Czekamy, czekamy, czekamy. Co wymyśli?
I ty to nazywasz bronią?
O!
Dobra robota.
No ma jakiś dziwny deck. O, ta broń.
Dziękuję ci.
Spoko, tylko nie mamy minionów. Jeśli to użyję, to nie użyję tego. A nie, mógłbym.
Pozwól mi się zastanowić.
Nie, to i to. Tyle nie mamy many. Przydałaby się moneta. Dobra.
Wstęp wzbroniony.
Tak. Tak.
Gotowe.
Gdzie są te moje miniony, no? I to duże. No dawaj, ziomuś, nie będziemy godzinę tutaj w to pykać, bo masz 5, 6 kart, no. Wow. No to ciekawe.
Dobra robota.
No ile razy?
Zasługujesz na podziękowanie.
Nie mam minionów.
Dziękuję ci.
To mnie niepokoi. Co tu wziąć? W sumie to.
To dostanę za 7 znowu. Nie za dobrze. To użyć nic nie da.
Czekam na rozkaz.
No niestety, dostanę za co najmniej 7. Dalej ma 6 kart.
Teraz jestem kompletny.
No nie, mogę przegrać. Nie mam minionów. Ja wiem, że ta talia właśnie polega moja, żebym tak przetrwał do ostatniej chwili, ale bez przesady. Nie mam co tu zrobić. Powiem szczerze, chyba że tak.
Tak sobie myślę.
Do walki!
Odzyskam trochę życia. Ryzykuję, dobra. I tyle. I tak dostanę za 4. Co najmniej. No znowu ta broń. No nie.
Dobra robota.
No i tym mogę przegrać. O, jest minion, dobra. Fajnie. O to chodziło.
Tak sobie myślę.
Tylko co tu zrobić teraz? Zryw boska tarcza. To bym użył, ale nie, najpierw muszę użyć tak.
Do walki!
Teraz tak.
Czekam na rozkazy.
Mam tylko 12 życia, ale już zaczyna być powoli coraz lepiej. Pan Rajo. Muszę życie jeszcze sobie odzyskać. Chyba jeszcze jedną lub dwie karty mam takie w talii. Jedną. A może i dwie? Dobra. Muszę się pospieszyć z tym wygrywaniem. A raczej przetrwaniem.
Dobra robota.
No bo mam 5 życia.
Dziękuję ci.
4. Nie wygram tego. Raczej.
Zło jest blisko.
Spoko, spoko.
Trudne chwile tylko wzmacniają naszą determinację.
To nas troszkę podratuje.
Pamiętajmy o poległych!
Nie za dużo, ale może się podda.
Polujesz prawdziwy.
Jest, wygrałem. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!